Hej, witam was wszystkich serdecznie, Wirgliusz.
Seversi.
I Valion.
W kolejnym odcinku z serii zagrajmy w Super Mario Bros. Czy Brothers, jak kto woli. W trzecim podejściu już.
Tak, <laughs> dokładnie.
Ha, ha, ha.
Taki oczywiście wiemy, kogo za to winić.
Shut up.
O, to wiesz, to nie do końca jego wina.
No wiem, wiemy, więc co za to winić?
Przynajmniej nie tylko.
O.
No, po pierwsze YouTube, po drugie antywirus mój.
Po trzecie, Wirgil już stracił kwiat. I stracił... Tak.
E,
Przejdźmy więc do rzeczy właśnie. Wirgil traci życie w haniebny dla niego sposób.
e, taki no life. Ale...
Get alive!
Kolejny dead, w którym haniebnie Wirgil traci życie. Ała.
Epicko.
Właśnie to jest trochę upokarzające, ponieważ dam radę grać znacznie lepiej.
Nie. No dokładnie.
Znowu?
Bo też. Nie mogę na to patrzeć.
Ale ostatni raz, tu się przyznam, ostatni raz zginąłem e, specjalnie.
No.
Ponieważ chciałem...
Ostatni raz.
Ale który to już jest ten ostatni raz? Ten przed Game Overem.
Czwarty. Oj, cicho się.
Czy przed przed Game Overem?
Chciałem tylko pokazać, że w Super Mario Bros. jest opcja, jest kopcja, kon, kopcja. Opcja kontynuacji. Wystarczy przytrzymać A i wcisnąć start. I wtedy zaczynacie od e, pierwszej planszy w świecie, w którym skończyliście.
U.
Nie, nie wszyscy o tym wiedzą, więc myślałem, że o tym wspomnę.
Już to graj porządnie.
Nie, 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 nie. Tutaj to jest już pełen profesjonalizm.
Nie.
Całe
Tak.
Okej.
14 minut profesjonalizmu od tej chwili.
Tak, o. Mm.
Czysta epickość.
Prawdziwe takie słowa, z którymi trzeba się liczyć. Tutaj będzie profesjonalizm po prostu.
Jest, jest profesjonalny radziecki hydraulik, więc...
Okej.
Okej, dobra, teraz e, cóż. Tak, mamy profesjonalną, profesjonalnie, nie
Właściwie...
Tak, tutaj całe 14 minut profesjonalizmu w wykonaniu e, samego Wirgliusza, no, na trójkę z siemy.
zmuszą się, o, Hammer Brothersy. O, widzisz, tutaj znalazł magiczną lianę, teraz będzie zbierał monety.
Tarzan?
Tak, taki tarzan. Ogólnie... Ja, ja przy... jestem pewien, że przegapiłem jedną taką bonusową rundę w poprzednim świecie, ale to nic straconego. Wszystkie wyglądają praktycznie tak samo. Różnią się tylko tłem i tym, że monety są troszeczkę inaczej umiejscowione, rozmieszczone.
Wiesz, już nie pamiętam, bo dawno żeśmy tego nie robili.
Ja, mi, mi, ja też nie do końca pamiętam, wydaje mi się, że, e, że przegapiłem. Ale
Dobra, spadamy gdzieś w takie przyjazne miejsce z bloczkiem z monetami.
Tak.
Ten czas chyba ciut za szybko leci.
Tak.
Znaczy, ten, ten czas ogólnie nie leci w, nie leci w sekundach, tylko...
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tylko w milisekundach chyba.
Tak, w milisekundach. I tutaj można wyegzekwować całkiem ciekawy trik, tylko że ja naprawdę nie dam rady nic z tym zrobić.
Kardeli sekundy.
Podobno, jeżeli się naskakuje non-stop na skorupę żółwia, można w ten sposób otrzymywać nieskończoną ilość żyć praktycznie. Niestety mi się to nigdy nie udało.
O, pięknie. Y, Mieliśmy tutaj profesjonalny skok na flagę. Flaga z czaszką. Widać, że ta gra kocha y, anatomię.
Mm. O i tutaj też można zdobyć życie, jak się, jeśli się dostatecznie szybko biegnie, ale mówię, znowu mi się nie udało.
Nie, nie, to był ciąg.
Niestety.
Tam był ciąg, było 5000 punktów.
Czy,
Mhm.
Po prostu się odbiło.
mówię, moje, ja grając na Pegasusa zdobywałem tutaj życie, tylko że moja, wer moja wersja Mario...
Oho. Strażak!
Jak Mario został strażakiem.
Tak, i kominiarzem. Ogólnie
I dlaczego Wirgliusz nie może trafić tego żółwia? On już trafił dawno, ale...
No. W gwiazdę, która sobie... Okej.
Gwiazdka sobie poleciała.
zrobiłem to specjalnie.
Tak.
<laughs> No tak, zapomniałem faktycznie.
No.
To czysty, to, to czysty profesjonalizm jest, no to
Oczywiście, że tak.
Dokładnie.
oczywiście, że to musiało być specjalnie.
Z gwiazdą byłoby za łatwo, a ja lubię wyzwanie w moich grach z 85.
Właśnie. Właśnie, tylko wiesz, Wirgliuszu, mógłbyś to zrobić tak, tak, żeby to nie wyglądało tak obciacho.
<laughs> Cicho siedź. Zaczął mi trochę ekran glitchować, ale...
Sugestia.
Wpadka. To była wpadka, panowie. No, tylko wpadka.
Nie, nie, nie może być wpadka. E, To była wpadka, okej.
Bo
Tutaj, tutaj to zrobiłem prawie trochę specjalnie. A, musiałem iść na obiad chyba. Czemu ta pauza?
I tak szybko wróciłem? Nieźle, ale profesjonalizm.
Wy, wyciąłem, wyciąłem godzinę, zostawiłem tylko te parę sekund, więc jest prawie niezauważalny.
wyćpałem godzinę.
No jak jadłem.
No, Okej.
Okej.
Trzy, trzy.
Super drzewka, teraz jakieś takie dziwne.
Tak, takie albo drzewka, albo to jest po prostu przerośnięte platformy są.
No ale...
W sensie przerośnięte trawą.
Ta gra jest zbyt ekologiczna.
Tak, green. Szanujmy, szanuj zieleń, bo nie Mario.
Green space.
Green space.
Wiecie, mnie trochę zastanawiało zawsze to, że tutaj jest ciemno teraz, prawda?
O.
Jak jesteśmy pod ziemią i jest ciemno, to wszyscy przeciwnicy mają inny kolor, ale jak na zewnątrz jest ciemno, to wszystko jest w porządku.
No bo to jest tak, że właśnie, że to musi, że tam nie pada praktycznie żadne światło, to pada światło właśnie
Światło księżyca.
Pod ziemią są fluorescencyjne grzyby.
księżyca.
Okej.
Ta gra jest pełna grzybów, dlaczego akurat pod ziemią?
No tak, no są grzybki, ale koniecznie fluorescencyjne. Dobra. Mamy wielki, wielgaśny zamek.
No.
Yy...
No, bo <laughs> tutaj chciałem
Kogoś.
Bowsera.
flagę przeskoczyć, ale nie udało mi się. To, to jest jedyne miejsce, gdzie można to zrobić, wydaje mi się.
Wow.
Teraz znowu hardkorowy poziom, prosto z I wanna be the guy.
Koksu. Hardkorowy koksu.
E,
Wirgliusz to hardkorowy.
Hardkorowy koksu. Nie ma lipy!
Wirgliusz, Wirgliusz nie ma lipy, jest impreza.
A, jasne. Właściwie wiecie, że te skaczące, skaczące ogniste kule to są przeciwnicy według e, Wikipedii? Te ogniste kule nazywają się Podoboo.
No nieźle, nieźle. Ostro. E, może są przeciwnicy, ale ja coś takiego widziałem. Te ogniste kule bardzo dawały mi się we znaki w I Wanna Be The Fun Game. E, tak.
Ja, ja, ja nie grałem i myślę, że przez to jestem szczęśliwszym człowiekiem.
Ja grałem, jestem bardzo nieszczęśliwy.
Grałem i mam mieszane odczucia.
Okej.
Tak, mamy trzy osoby o innym zdaniu. Dobra, teraz cierpliwe wyczekiwanie, aż...
Ależ było blisko.
Tak, to był koniec cierpliwego wyczekiwania i prawdziwy dramat, ale na szczęście skończyło się na y, lirycznej epice.
Drama. I szybki.
Nie no, nie znacie liryki, nie znacie epiki, to, to jest po prostu dramat. O, to było, to, to było dość proste.
No, Buzzy Beat.
No.
Właśnie, właśnie to, to jest... Ludzie często się...
Thank you, Mario.
Czy, <laughs> ludzie często się czepiają tego.
Battle Princess.
Ci bossowie w Mario są banalnie prości.
What the...
No tak, fakt.
To jest moja ulubiona plansza z całego...
E, dobra. Uważaj, uważaj, już czas leci, czas leci.
Tak, bardzo jasna, bardzo.
O, ten przeciwnik, ten gościu na górze będzie... A nie, chwila, wytyfy.
Czy to gościu nie jest Kaizo? Z tych, z tych początkowych.
No jest z drugiej, jest z tego wodnego etapu z Kaizo, z tymi delfinami, ale popatrz jak, jak Wirgliusz jest profesjonalny, to jest po prostu niesamowite, fenomen.
Zresztą on... Co robi teraz?
Y, Nigdy nie widziałem czegoś takiego, naprawdę mój szacunek, ale w końcu Wirgliusz profesjonalista i w ogóle stracił tylko y, bardzo mało tych całych y, Mario sekund.
Yeah!
Krótko, nie ma lipy.
Tak, nie ma lipy, jest szybkość prawdziwa.
Jest szybkość, jest impreza.
200% normy.
Tak, Wirgliusz wyrabia. No to teraz znowu schodzimy do podziemi.
Jeez, kur... Ja pierdziut.
Zastanawiam się tak naprawdę, kiedy, kiedy ta seria zacznie, zacznie się stawać monotonna, bo właściwie te wszystkie plansze wyglądają tak samo.
Grzybki gdzieś.
Na razie jest w porządku, <laughs> mam, mam nadzieję, że tak zostanie.
Na razie.
Eee.
Nie, zawsze możemy ubarwić trochę.
Tak?
W sensie, że o, na tej planszy jest in, y, o y, inny kolor nieba, tak odrobinkę.
Możemy improwizować co najwyżej.
Tak, te, te, te znaki zapytania świecą się o milisekundę krócej niż poprzednie.
A, Pierdol sekundę.
Mm.
Ja, i mi się wydaje, że tutaj jest e, grzybek. E,
Wiesz, tutaj jest w ogóle przejście do Warp Zone, a tam teraz jak było.
ja wiem, wiem, ale postanowiłem nie używać, nie używać w tej serii przejść.
No wiem, wiem, ale mogłeś, mogłeś po prostu pokazać, że coś takiego jest.
Po co?
Czy może wrzucę, może wrzucę, co, może wrzucę to do pierwszego odcinka, bo...
No, bo czemu nie?
No ale każdy, każdy, każdy praktycznie zna te przejścia, więc po co mam je pokazywać? No kto nie grał w Mario? O, spójrzcie, no można wejść do rury.
Yy, nie. Ja grałem.
Eee, no dobra, ja grałem w Mario, ale nie znam tego przejścia.
Ja,
I co to jest?
ja grałem w Mario, ale nie mogłem przejść przez jeden, trzy. Hmm?
Okej, być może będę pokazywał.
Jak byłem młody.
W każdym razie i tak na, zapewne nie starczyłoby ci na to czasu, bo to 15 minut to jest max. Znaczy, no,
Ale nie, nie jest wcale max, przecież można coś większego.
wtedy chyba to było.
Nie wiem, tych przejść jest groma tak naprawdę.
Wtedy tak, ale teraz...
Ja staram się i tak pokazywać mnóstwo sekretów, ale...
Ja.
To pokaż, jak sekretnie załatwić tego świata na górze.
Jak z... Ups.
Tak, to było bardzo mądre, nie powiem.
Buzzy Beetlesy są odporne na ogień, ciężko jest je zniszczyć.
Tak! Ultra fail.
Już 14 profesjonalistów.
Cicho siedź! Chciałbym zobaczyć, jakby tobie, jak tobie by to wyszło.
Że to miało być nie, to nie miało być, tak nie miało być.
No ale to jest pro, no.
Pogadam z moim, pogadam z moim agentem o warunkach naszej umowy.
Eee.
Będziesz biedny wilk.
Trzeba było czytać drobny druczek.
I nie załatwi.
E, Wirgliuszu trzeba było iść górą, a nie dołem.
Oj tam, wtedy bym grzybka nie wziął.
Dobry dół nie jest zły.
E, Wtedy by się... mm, Nieważne.
No tak, strażak znowu i lepiej, żebyś tu nie spadał.
Tak, Wirgliuszu. A shit.
As, yeah!
A i tutaj trzeba zbiec, nie można zeskoczyć, bo uderzymy się głową e, w sufit i tyle będzie z naszego skakania.
Boom, headshot.
Mniej więcej.
E, dobra, idź, Wirgliusz, idź.
Boom, headshot.
Dzięki. <coughs> Może nie trzeba było mówić idź, tyle, tyle co iść, to skakać.
No właśnie, no właśnie, no.
No, przeszły Wirgliuszu, co ty robisz?
Już Muszę od słuchawek wolą. Jesus.
Tak.
Jeez.
I jeszcze tylko świat 4-4 do końca i...
A czas leci.
Tak, no i w ogóle.
I teraz przyrośnięte grzyby.
Ja nie wiem jakim cudem to zrobiłem, ale...
Tak, teraz po prostu to jest. Tak.
W tej, w tej planszy ogólnie miałem więcej szczęścia niż rozumu. Zazwyczaj robiąc dokładnie te same rzeczy, ginę non-stop. A tutaj miałem dużo szczęścia.
No zobaczmy zaraz, na czym to szczęście wynikające z profesjonalizmu wynikało.
No, no, miałem na myśli dużo profesjonalizmu, miałem nieszczęście.
Okej.
O.
Widzicie, to jest prawdziwy pro. Nie ginąc na czymś takim, to jest Wirk.
A jakże?
To tylko ma takiego skilla, żeby w idealnym momencie zeskoczyć z tego grzybka w ten sposób, żeby nie zostać trafionym, a raczej trafić.
Meister of Mario.
To się nazywa platformowa esencja.
Shut up.
O ludzie.
Skwasiłeś, stary. Przynajmniej trochę.
Niestety. To ostatnie było takie bardzo składne, że aż nieskładne. Tak składne, że it's not even funny.
Tak naprawdę to...
Wirgliusz, co ty tu robisz?
Co robisz? Co robiłeś?
A, okej.
Chciałem się rozpędzić.
Okej, okej.
Widzicie.
Wracam home.
Profesjonalista pamięta, gdzie są, gdzie są rury, a gdzie nie.
File.
Flagi takie tam.
File.
Teee. Znowu.
Okej.
Musiałem się dobrze okręcić na tym drążku.
Okay. World 4, 4.
A i to jest... To jest pierwsza plansza Bowsera, gdzie mamy labirynt. No i od razu...
O, jaki...
Od razu pokażę wam, co się stanie, jak wybierzemy złą ścieżkę. No, fakt, zrobiłem to niechcący, ale równie dobrze mogę wam mogę powiedzieć, że zrobiłem to specjalnie i pokazać wam, co się stanie, gdy wybierzemy złą ścieżkę.
Nie, to było specjalnie, Wirgliuszu, to było specjalnie, bo ty jesteś pro.
Dokładnie. To było specjalnie.
O, o widzisz?
No po prostu, no, zaczynamy od nowa.
Zniknęły? Jak, jak nie zniknął, to jest, znaczy, że jest wszystko dobrze. Jak zniknął, to znaczy, że coś musieliście schrzanić.
Dokładnie. I w, rema- w remake'ach tej gry w remake'ach tej gry został dodany pewien dźwięk dzwonka, który sygnalizował właściwy wybór.
Wejdź pójść dołem.
Na razie mamy niewiele wyborów, ale w późniejszych planszach ten dźwięk dzwonka naprawdę się przydaje i bez niego będzie ciężko.
A, myślałem przez chwilę, że wybrałeś złą ścieżkę.
Nie, nie, ja właściwie też tak myślałem przez chwilę, ale...
Okej.
I tutaj chciałem być super i zapomniałem o podobo.
Nie. No nic, ale przynajmniej, wiesz, taki mały Mario pokonał wielkiego Bowsera, to też było zamierzone.
No tak, pro- pełny profesjonalizm.
Thank you, Mario. Mario.
Mario. No to co?
Okej.
Kończymy powoli?
No, powoli kończymy, bo to jest już koniec tego odcinka.
Przeszliśmy półmetek.
Nie, no, jest 8 plansz, jesteśmy w piątej, więc jest całkiem nieźle.
Tak.
Hip, hip.
Dobrze, więc to by było na tyle. Żegnam was, Valion. Nie, nie musiałem tego mówić. Seversi!
Valion.
I Wirgliusz, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Super Mario Bros.
Kiedy będzie chciał się powitać i pożegnać za wszystkich.
Yeah!
Tak.
Dobra.
Dobra, może
Cześć i cięcie.
Żegnajcie.
Może za czwartym razem się uda. O, chyba nie nagrywałem.
Wirk!
<laughs> nie, nie, dobra, żartuję. Koniec.
Wirk!